Ciężar niebieskich pudełek. W domu śmierdziało spaloną kawą i środkiem do dezynfekcji rąk. To był ten zapach, który unosił się na ścianach po tym, jak jego matka spędziła cały dzień między łóżkiem a łazienką, z drżącymi rękami i szklistymi oczami od zastrzyków lekarstw. Na kuchennym stole piętrzyły się niebieskie pudełka, niektóre otwarte, inne wciąż zapieczętowane, jakby były prezentami, których nikt nie chciał rozpakować. Ból. Zapalenie. Lęk. Każdy miał imię, które brzmiało jak zdanie. W tym tygodniu, kiedy przyjechał, sortowałem pigułki już po raz trzeci. Drzwi trzasnęły głośno, co było ostrzeżeniem. Ciężkie kroki odbiły się echem w korytarzu i zanim zdążyłem ukryć pudełko klonazepamu, które właśnie otworzyłem, był tam ze skrzyżowanymi ramionami, a jego twarz była czerwona, jakby już się kłócił. Co robisz? Jego głos był ochrypły, jakby połknął piasek. Tylko organizuję, odpowiedziałem, nie podnosząc wzroku. Wiedziałem, że każdy nagły ruch będzie wyzwalaczem. Organizowanie? Roześmiał się suchym, głuchym dźwiękiem. Myślisz, że to jest organizacja? Zostawić ją odurzoną, aż przestanie znać swoje imię. Potem pojawił się palec wskazujący, trzęsący się ze złości lub z czegoś innego coś, do czego nigdy by się nie przyznał. Znałem ten gest. Tego samego używał, gdy matka zapomniała wziąć lekarstwa i zaczęła bez powodu płakać, albo gdy ojciec przed śmiercią prosił o wodę głosem, który nie był już jego. Ona tego potrzebuje, powiedziałem cicho. Powiedział lekarz. Doktorze. Wypluł to słowo, jakby było przekleństwem. Myślisz, że ci goście coś wiedzą? Spójrz na jej stan. Spójrz na siebie. Spojrzałem. Spojrzałam na jego dłonie, które ściskały jego ramię, jakby chciały coś zmiażdżyć. Spojrzałem na nabrzmiewającą żyłę na czole, na pot spływający po mojej szyi, nawet przy włączonej klimatyzacji. I wiedziałem. Jesteś chory, powiedział. Cisza. Przez sekundę myślałem, że mnie uderzy. Zacisnął pięści, uniósł ramiona, ale potem rozległ się kaszel. Suchy, piersiowy kaszel, który zginał go na pół, jakby ktoś pociągnął go za sznurki od środka. Podniósł rękę do ust, a kiedy ją odsunął, na jego palcach pojawiła się stróżka krwi. Kurwa, mruknął, bardziej do siebie niż do mnie. Jedźmy do szpitala, powiedziałem, już wstając. Nie potrzebuję szpitala. Plujesz krwią. To po prostu stres. To gruźlica. Albo gorzej. Spojrzał na mnie i po raz pierwszy od lat zobaczyłam w jego oczach coś innego niż gniew. Strach. Stary strach, który żył w nim, odkąd ojciec po raz ostatni zakaszlał, z poplamioną pościelą i oddechem sapiącym jak zepsuty silnik. Nie będę hospitalizowany, powiedział, ale jego głos nie miał już tej stanowczości. W takim razie umrzesz w domu. Podobnie jak on. To go uciszyło.
Spędziliśmy dwie godziny na izbie przyjęć, pomiędzy badaniami i współczującymi spojrzeniami pielęgniarek. Kiedy przyszedł lekarz z diagnozą bakteryjne zapalenie płuc, nic poważnego, ale konieczna pilna antybiotykoterapia, nic nie powiedział. Skinął tylko głową, wpatrując się w podłogę, jakby był zawstydzony. W drodze powrotnej zatrzymaliśmy się w aptece. Trzymał receptę w palcach, które wciąż trochę się trzęsły, podczas gdy ja brałam z Lady niebieskie pudełka mamy. Tym razem nie było krzyku. Tylko długie westchnienie, jakby wypuściło powietrze po latach wypełniania gorącym powietrzem. Przepraszam, wymruknął, gdy byliśmy już w samochodzie. Nie odpowiedziałem. To nie było konieczne. W domu matka spała z bladą twarzą na poduszce. Patrzył na nią przez chwilę, jakby widział coś po raz pierwszy. Następnie usiadł przy stole i bez słowa skargi wziął pierwszą tabletkę. Trzymałam jej leki w szafce, wysoko, tak aby tylko ja mogłam je dosięgnąć. Kiedy się odwróciłem, on nadal tam był, nieruchomy, z pudełkiem antybiotyków w dłoni. Jutro weźmiesz jeszcze jednego, powiedziałem. Skinął głową. I po raz pierwszy od dłuższego czasu w domu nie tylko śmierdziało chorobą. Pachniało czymś w rodzaju ulgi.